Cześć, tutaj Duszan Augustyn z BUSBUS. Dzisiaj opowiem o tym, jak wynająć autobus, autokar albo busa na transfer lotniskowy dla grup. Na początku powiem o tym, czym jest transfer lotniskowy, który polega na tym, że grupa, która wylatuje z lotniska albo przylatuje na lotnisko, jest transferowana autobusem, autokarem pod sam terminal albo z samego terminala. Transfer lotniskowy to sytuacja, w której grupa zorganizowana przyjeżdża autokarem na sam terminal na lotnisko i z tego terminala wchodzi bezpośrednio do samolotu. Kiedy samolot przylatuje na lotnisko, wtedy na grupę na terminalu czeka autokar z kierowcą, do którego pasażerowie mogą zapakować swoje bagaże i odjechać do hotelu czy do miejsca, do którego się udają. Dlaczego transfer lotniskowy jest lepszy niż podróżowanie komunikacją miejską, wynajmowanie dziesiątek taksówek lub dziesiątek prywatnych samochodów? Przede wszystkim jest to cena, ponieważ wynajem autobusu jest o wiele tańszy niż wynajem dziesięciu taksówek albo wynajem dziesięciu samochodów, do których musimy dokupić jeszcze ubezpieczenie czy przechodzić przez dodatkowe formalności. Drugim atutem transferu lotniskowego jest pewność, że autokar prowadzony przez doświadczonego kierowcę, który zna lotnisko, podjedzie bezpośrednio pod terminal, na którym stoi nasza grupa, a następnie zawiezie tych pasażerów do miasta, do hotelu czy w miejsce, do którego się udają. Tutaj przewaga nad transportem zbiorowym czy komunikacją miejską jest znacząca, ponieważ nie muszą ci pasażerowie dokonywać żadnych przesiadek ani czekać na przystanku, szczególnie w obcym kraju. Przy wynajmie pojazdu na transfer lotniskowy warto zwrócić uwagę na rozmiar autobusu, który nie tylko da pasażerom odpowiednią przestrzeń i komfort podróżowania, ale również pozwoli im zapakować bagaże, których mogą mieć dość dużo, szczególnie na dłuższe wyjazdy. Ponadto, szczególnie jeżeli podróżujemy latem albo w takich cieplejszych miesiącach, zwróćmy uwagę na to, żeby pojazd posiadał klimatyzację. Przy wynajmie autokaru na transfer lotniskowy warto zawrzeć umowę z przewoźnikiem. W tej umowie warto zapisać informację o tym, jak kierowca ma postąpić w przypadku opóźnienia samolotu, czy w przypadku przedłużonej kontroli paszportowej, czy jakichkolwiek opóźnień. Czy kierowca będzie czekał na, na terminalu, czy na lotnisku, to wiąże się z dodatkowymi opłatami. Warto mieć to zawarte w umowie. Podróżując samolotem, zapewnij swoim pasażerom komfort i bezpieczeństwo i wynajmuj transfer lotniskowy.